Witam was w dzisiejszym odcinku z Among Usa. <laughs> Tutaj Miska kropka P L i dzisiaj będziemy grać w Among Usa, bo tak mi widz napisał. Więc będziemy grać w Among Usa. Tylko proszę, żeby ci ludzie nie przeklinali. Proszę was. Jak przeklina, jak będą przeklinać, to jakby co, to nie jest moja wina, więc... No. I czemu oni tu mają... Przywitam się. Przywitam się, siema. Lepiej, żebym nie mówił, że nagrywam na YouTube, bo wtedy to dopiero będą przeklinać ci ludzie, masakra. Elo, elo. <laughs> Co tam? Ja najbardziej lubię grać na skledzie, więc proszę mnie też. No, można. Proszę mnie nie wyzywać. Dobra, cztery osoby. Co, co tam? Co tam? Dobra, będę cicho. Dobra, dobra, jestem, muszę taski robić, taski. No, ale... Co to? Bo jeszcze nie wiem. Dobra, wrzucamy sobie liście. Jakby ktoś nie wiedział, kto, o co chodzi w Among Usa, ale pewnie każdy wie, bo to chyba każdy gra w tą grę. To chodzi w tym o to, że krewmanci muszą robić taski, żeby zrobić wszystkie taski i wtedy oni wygrywają, a impostor musi zabić wszystkich, że, żeby on wygrał, tak? I on się może poruszać tymi wentami tutaj yy, i T P. O, ktoś umarł. I teraz jest głosowanie i trzeba... Nie wiem, tutaj piszą, czy ktoś coś widział, jak ktoś kogoś zabijał, albo no wiecie. Ja wiem, że ja nie jestem. Gdzie? Gdzie jest ciało? Ja... Przy na... Przy elektryku. Security. Security, dobra. No to ja... Kto za mną szedł? Wiem, że za mną szedł. Niebieski za mną szedł. Więc dajemy na niebieskiego, bo on mógł zrobić koło. I tam. Aha, no pewnie, no na mnie, no oczywiście, na mnie. Na, na mnie wszyscy musieli zagłosować. Mnie musieli wywalić. No i teraz zobaczymy, kto jest impostorem. Czy ja dobrze zagłosowałem?
E, mówiłem. Mówiłem, że on jest impostorem. Mówiłem. Mówiłem. No, na niego głosowałem. Czemu na mnie? Wytyfy. Nie, no, sorki Miki, no. So, so, sorki Miki, tak, tak po prostu spytałeś się. Miałbym się podejrzewać, ale sorki Miki, co nie, nic się nie stało. Start. Dobrze, że nie klnam. Start. No, muszę teraz być impostorem. Chcę wam pokazać, jak gram impostorem, no. No, start. Ja pierniczę. Start. Trzy, dwa, jeden. Aby nie zapomnijcie zostawić lajka i suba, suba z dzwonem. Kurde, znowu tym krewmantem, krewmantem. O! Nie wiem, nie wiem co to. A to chyba ja, jakie ciśnienie mają gracze, tylko nie wiem po co to komuś. Albo, że jak impostor się zbliża, to wtedy to ciśnienie się zwię- zwiększa i może o to chodzi. Dobra. Szybko zrobimy misję. Ej, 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 nie, nie idę. No, no dobra. Drzwi się zamknęły. A, dobra. Bo coś chyba neto. Dead body report. Gdzie? Na pewno nie yy, fioletowy, bo był ze mną.
Ja bym dał na niebieskiego, bo, bo w sumie śledził każdego. Tak, no i ja byłem w wencie. Tak, no, bardzo niepodejrzane. A kogo wyście wywalili? Ja pierdzie pomocy. O kurde. On był impostorem. No to żeśmy wygrali. No to jest w takim razie. Myślałem, że niebieski. A, teraz jestem niebieskim, więc fajnie. <laughs> To znaczy wolę być czerwonym. Dajcie mi mój kolor. Bo wtedy będę być idea idealnie dopasowany do skina. Equipped? No, what the fuck? No muszę być teraz tym impostorem. Dobra, jestem impostorem, jest! Tylko proszę, Michał, rozegraj to dobrze, bo, bo ja jestem takim bambiczkiem i trochę, trochę tak nie kumam. No i patrzcie, ma, mam sto razy więcej przycisków, mogę zabijać, mogę sabotować i że grać kogoś skinem. I teraz wenty. Puh. Dobra, ktoś zgłosił ciało, ktoś zgłosił ciało. Ja, ja się pytam, gdzie? Czekaj, czekam, aż ktoś pierwszy napisze, żeby nie było podejrzane. Aha, nikt nie pisze, no to dobra, to ja. No, no. Pewno nie pomarańcz. Pomarańcz. Bo by na tych kamerach zielony tam chodził. Ci ludzie nie... Ja daję na zielonego, nie? Jest! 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 No i widzicie, przez głosowanie też ludzie mogą by, e, spadać. No i to właśnie mi pomaga. Not the impostor, no bo ja jestem impostorem, czajcie, ja jestem impostorem. Dobrze, że mnie nie słyszą, bo już bym był w czarnej. <clears throat> Czekaj, idę sobie tam, bo jeszcze nie mogę zabić. Udaję, że robię taska, co nie?
Nie ja. Nie widziałeś nic. Gdzie? Kurde no. Jak to ja? Na oczach to ty. Ja przechodziłem i cię widziałem. No nie, nie, nie na mnie, nie na mnie. Proszę was. Czarny impo. Na adminie. Proszę cię, człowieku mandaryn. Weź na niego zagłosuj. No już i tak, i tak za późno. Teraz to już liczę na farta. No weź głosuj w takim razie na mnie. No głosujcie na mnie. Dobra, dobra, no prawie mi się udało. No prawie, prawie, no. Naprawdę, naprawdę. Jeśli chcecie więcej... Jeśli chcecie więcej odcinków z impos... z Impostora, z Among Usa, to mi piszcie w komentarzach. To może was posłucham. <laughs> Miki Stary was in the Impostor. No i przegrałem. X D D D. Szanuję... Szanuję tego. Y, różowego, że nie kablował. Nie gadaj, że będę... A, dobra, kremant. A, teraz są dwa impostorzy. No bo jest więcej ludzi. No i Smerker, co to jest? Że mogę w wentach? Nie. Gdzie są taski jakieś? No i fajnie, prąd wywaliło, no brawo, no. To znaczy światło, nie prąd. Boże, już ktoś umarł. No to kurde, kto to... Z kim ja szedłem? Nie wiem. Gdzie?
<laughs> Co? Przy ele... elektryku. Przy elektryku. No to tam się pewnie wszyscy rzucili. No to różowy. Różowy, jesteście pewni, tak? Jesteście pewni? Dobra, to głosuję na różowego w takim razie. No, w sumie to jest tak na logikę. W poprzedniej rundzie pierwszy umarł, bo ja go zabiłem. No to teraz może być tym. Tym, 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 tym impostorem. Czekajcie, robimy sobie łyczek wody. I piszcie w komentarzach, jaki wojanek jest lepszy. Brzoskwiniowy czy malinowy? Pamiętajcie, wojanki z żabki najlepsze. Pij wojanka do białego ranka. Pamiętajcie, wojanki są najlepsze. Jak to zielony? Nie, pomocy. Jak to zielony? Co ty gadasz? Co ty gadasz? W sumie on skarżył na zielonego, to on pewnie będzie na stówę. No, mówiłem. Ding, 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 ding. Dobra, idę od razu tego robić taska. Taski, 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 taski. Z czym się... Z czym się wam kojarzy Among Us? Piszcie w komentarzach. <laughs> Among Us mi się kojarzy z zdradą. <laughs> Kurczę. Światło nosisz je w sobie. Dobra, szary na pewno nie jest, bo by mnie zabił. Bo tutaj nikogo... Nie, no nie wiem. Ci ludzie są podejrzani zawsze. A no właśnie, tutaj... Tutaj jest stół, gdzie można... O nie. Ja tej misji normalnie tak nie umiem zrobić. Dobra. Gdzie tu kto jest? Albo nie, idziemy na kamery. Albo nie, bo na kamerach źle widać. Brat, co próbuje ze mną chodzić, ej. Pomarańczowy podejrzany. Pomarańczowy podejrzany, dobra. On tu gdzieś pewnie raszuje na mnie.
Czekaj, jest ktoś na kamerach. Gdzie są kamery? Ej, nie, no ci ludzie się wydają tacy straszni. Oni tak podglądają wszystkich. Ja nie mogę. Dobra, idę na kamery. Mówiłem! On obok mnie przechodził, zawrócił. No, dobra. No to ja kabluję w takim razie szary, żeby... Szary... Szary mnie zabił. Jak to szary? Szary! Jak to czarny? Jak to czarny? A, czarny! Faktycznie. Sorry. I teraz nagle wszyscy na szarego głosują i przegraliśmy. Dobrze, dobrze wygraliśmy. S, S, S. Dobra, bo ja, ja, ja mam, ja jestem po prostu tym, jak to się nazywa? Że kolorów nie widzę, nie rozróżniam tym. Jak to się nazywa? Dobra. Czekaj. Ci, co wytrwali do teraz ze mną. Pozdro z y ty. I tutaj y ty. Miki. Mi, nie, jaki Miki? Miska. Podłoga P L. Nara. Jeśli chcecie więcej odcinków z Among Usa, to piszcie w komentarzach. I kiedyś tam wysadzamy te T N T, bo udowodnię wam, że potrafię y, wybuchnąć to T N T. Y, bity, fity, mega bity, nara.